Znaczeniu. Zwłaszcza dziś, w przededniu wyborów. Świat i Europa przyglądają nam się szczególnie uważnie. Jako premier polskiego rządu zobowiązana jestem przypominać i namawiać do spełnienia obywatelskiego obowiązku, jakim jest udział w wyborach. Zamiast to obowiązku wolę jednak mówić o święcie i gorąco namawiam Państwa, żebyście tak do możliwości głosowania podeszli, bo wybory są świętem i świadectwem naszej wolności. To od wyborów wszystko się zaczęło w 1989 roku. Mówiliśmy wtedy, dajcie nam, Polakom, wolność i czas, a zobaczycie, jakie państwo zbudujemy. I zbudowaliśmy. Jesteśmy jednym z liderów Europy. Mamy 8. gospodarkę w Unii i 21. na świecie. Spełniamy wszystkie europejskie standardy demokracji. Szanujemy mniejszości narodowe, a swoboda mediów jest większa niż w niektórych tak zwanych starych demokracjach. Dziś, kiedy jakiś kraj zyskuje niepodległość albo zaczyna się reformować, za wzór stawia mu się właśnie Polskę. Polskę jako symbol sukcesu. To nie znaczy, że mamy już to wszystko, czego byśmy chcieli. Przed nami jeszcze wiele pracy. Jest o wiele za wcześnie, żeby powiedzieć, że osiągnęliśmy już cel. Wciąż dopiero zmierzamy do takiego dobrobytu,